Pearson jest na krawędzi obłędu. Czuję, że może pociągnąć mnie za sobą. Muszę być czujny, bracie, jeśli masz być ze mnie dumny.
Wasser bitte.
Czego on chce?
Wasser, bitte.
Masz.
Kurwa mać, co ty robisz, zostaw?
Wystarczy, sierżancie!
Że co? Co? Tak wystarczy? Wystarczy ci?
Tak, wystarczy!
Kurwi synu.
Sierżancie!
Ej, nie mieszaj się w to!
Hej! Stój! Nicht schießen! Nicht schießen!
Szkoda naboi! Daniels!
Głupi szwab. Po coś wiał? Co tam ukrywasz? Skurwiel przemycał fanty.
Dawaj to. Co tu kurwa piszą?
To są rozkazy podłożenia ładunków pod most w Remagen. Miny będą ładowane na fury 5 mil na północ stąd. O ile dobrze rozumiem, tutaj chodzi o ostatni most na Renie.
No kto by pomyślał, Frycu?
Ciężarówki z materiałami wybuchowymi zaraz tu będą. Nie mogą przedostać się do Renu. Pearson kazał nam zablokować drogę, zwalając te drzewa.
Gdzie jest Pearson?
Teraz pewnie chowa się gdzieś z detonatorem. I łyskaczem.
Wiesz, co prowadzi do pijaństwa? Hipotermia.
No to musimy się ruszać. Stiles, idziesz z Pearsonem.
Jak zwykle.
Daniels, Zussman, pomóżcie mi podłożyć ostatni ładunek. Potem zasadzimy się na ciężarówki.
Jasne.
No dobra, więc co? Lecimy dalej z fabułą, no nie ma co. Jak widzicie, Niemiec przemycał, kurde, karteczkę, co chcą
Dobrze, że znaleźliśmy te dokumenty, nie?
O krok bliżej do Renu.
zrobić. Mądrze, mądrze.
Piszemy Adolfowi w kark.
Musimy tylko powstrzymać ciężarówki.
Dokładnie tak, Daniels. Musimy tylko powstrzymać.
Zajmę się tym. Patrz, czy transport nie nadjeżdża drogą.
To nasz sygnał. Ciężarówki są w drodze.
Ciężarówki nazistów na drodze. Howard, chodź tu. Jeszcze nie. Czekajcie, aż wjadą w pułapkę.
O, i gdzie jest pułapka?
Szkopów czeka przykra niespodzianka.
Lecimy na to. Lecimy!
Raz, raz, raz! Przejmijcie te ciężarówki!
Macie zabawkę.
Leci granat!
A, to jest Zussman, sorry. Cio. Nie ma opcji. To jest nasz Howard, dobrze. Ty nie jesteś naszym. Ty też nie jesteś naszym.
Mamy przy głazie! Czysto, wszędzie czysto!
Dobra. Cudownie. Mamy to.
Dzięki tej ciężarówce przenikniemy na wrogie lotnisko, zniszczymy ładunki wybuchowe.
Tak jest, sir. Mam dla ciebie apteczkę!
Ajelo, przygotuj ją do drogi!
Masz dla mnie apteczkę? No to dawaj.
Howard, weź ludzi i oczyść przejazd!
Czekaj, zrobimy tak. Masz dla mnie apteczkę, to dawaj. A, nie chcę dać. Hop. Przeładować i lecimy dalej.
Miniemy bramę dokładnie o godzinie 3. Znajdź wysokie stanowisko i osłaniaj nasz atak, żebyśmy mogli rozwalić ciężarówki. I z łaski swojej spróbuj nie strzelać do naszych. Jedziemy!
To był przypadek, że strzeliłem w Zussmana.
Baza wroga przed nami.
Był przypadek, ja nie chciałem. Ja nie chciał. Hop. Mam tu tłumik? Nie.
Są dwa punkty obserwacyjne przy bramie. Jakoś się prześlizgniemy.
Mówisz? Skoro tak mówisz. Tam.
Cicho! Pełno tu szkopów. Teraz do punktu obserwacyjnego przy bramie.
Okej. Nie widzicie mnie. Jestem niewidzialny, nietykalny. Jedź sobie autko. Będę musiał cię zabić, jeżeli sobie nie pojedziesz. Oj. Tak, tak, Zussman, tak.
Red, gdzie ty się pchasz?
No chciałem przejść naokoło. Dobrze, że nie słyszę.
O mały włos.
Proszę bardzo.
Patrz, tam jest dowódca bazy.
Okej, zaraz zabijemy go, spokojnie. A ten tutaj Niemiec musi tu przejść. Będzie stwarzał problemy nam.
To powinno ułatwić nam atak. Koniec podchodu!
Gdzie on jest?
Musimy przebić się do wysokiego punktu!
Nie zabiłem tego oficera, ale to nic. Wybacz, piesku. Daj mnie to. Sio, sio, pryś.
Pearson wkrótce będzie przy bramie! Potrzebujemy stanowiska strzeleckiego!
No dobra, dobra, spokojnie. Po prostu dużo dzieje. Dobra. Jeszcze? Gdzie tam miałem iść? Tu.
Możemy wejść na stację radarową i stamtąd strzelać. Pearson mija bramę po prawej, przygotujmy się! Sprawdź teren, szukaj celu. Pearson zbliża się do ciężarówek!
Sio! Mogę to zastrzelić? Mogę. Mamy to. Sio! Sio! Mamy tego.
Osłania ich!
Trzech naraz. Daj mi to.
Musimy ją zatrzymać!
Sio!
Strzelaj do kierowcy!
Sio!
Pierwsze piętro, balkon!
A no właśnie, gdzie tam macie? Kogo tam macie? Tam widzę tylko snajpera. Ty.
Pomóż Pearsonowi! Przygwoździli Pearsona! Pomóż mu dotrzeć do ładunku!
Dobra, dobra, poczekaj. Tutaj tych snajperów trzeba ściągnąć. Ty gnido. Kogo jeszcze tu macie, co? To jeszcze. Ile jeszcze? Nie widzicie, że jesteście na straconej pozycji?
Ciężarówki transporterze!
Dobra.
Zniszczyli ciężarówkę na przedzie! Przenosimy się na kolejną pozycję za mną!
Dobra. Lecimy. Dawaj to.
Nasi są na prawo!
O! Nie są nasi. Dobra. Lecimy troszkę apteczkę.
Mam apteczkę!
Macie zabawka.
Wyrzucam granat!
Tak, milusio. Cio. Co tu jest? Zostań ten. Wow. Plus.
Rzucam granat!
Sio. Sio. Pryś.
Wieża jest tuż przed nami!
Granat!
Macie. O, sio. Sio. 5 naboi.
Mam więcej granatów i dymnych!
Walimy na górę, Daniels!
No fajnie, fajnie, ale ja potrzebuję amunicji, a nie dymnych. To tu nie będzie? Ty gnoju.
Niech pan za 40 dwójkę się
Sio, sio, sio. Pryś. Nie ma. Nie ma was. Już. Już, idziemy tutaj. Z wózków, ja wam dam. Sio. Ile was tu jeszcze będzie, co?
Pearson się wycofuje!
Kierowcę też trzeba ściągnąć. Jeszcze nie.
No dobra.
Słabo. Żydowscy jeńcy nie mają łatwego życia.
Nie bój się, będzie dobrze.
Nie, Zussman!
Mało brakowało. W porządku?
Złapali Zussmana.
Przykro mi, ale musimy zniszczyć ostatnią ciężarówkę.
Nie.
Nie, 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 nigdzie nie idzie.
Porwali Zussmana!
Najpierw misja!
Nie zostawię go! Nie mogę zgubić tego wozu.
Sio!
Muszę ich staranować.
Sio mi stąd!
Skręcili w lewo!
Jezu Chryste, czemu oni są szybsi ode mnie i zwrotniejsi i w ogóle? Kółka se robią.
Skręcili w prawo!
Ludzie kółeczka sobie robią, no.
Leci! Wyprzedź drogi!
Sio.
Drogi!
I cyk.
Zaraz skręcą w prawo!
Ja wam zaraz dam.
Nie mogę zgubić tego wozu!
No, turbo jakieś, cokolwiek. No, dupa trochę. No zabij go. To źle, czy to tak miało być, bo nie wiem.
Nie wykonałeś rozkazu dowódcy.
No to wyślij mnie pod sąd.
To może oszczędzę czasu. Skończę tę farsę. Sierżancie! To koniec. I wypadł z mojego plutonu. Zabrać go do sądu.
Będzie dobrze. Opatrzą cię.
Zrobiłeś co w swojej mocy.
Bin auf der Suche nach Arbeitern. Ich werde sie inspizieren. Die Juden separat.
Wyrzucicie blachy. Już. Szukają Żydów.
Wer sind die Juden? Die Juden. Wer sind die Juden?
Frag mich doch, du Nazi-Stück Scheiße.
Du sprichst Deutsch. Ausgezeichnet. Welche sind die Juden?
Fick dich.
Zeig sie mir!
Jesteśmy Amerykanami. Kropka.
Verfrachtet sie alle auf den Zug!
Wohin bringst ihr uns?
Ihr seid zum Arbeiten hergekommen und das werdet ihr auch tun!
Zussmana pojmano 8 tygodni temu. Staram się nie tracić nadziei.
Ser, czy znaleźli Zussmana?
Chciałbym, żeby tak było.
Pearsona nie obchodzi Zussman. Zupełnie jak jego pluton w Kasserine.
Przełęcz Kasserine? Mylisz się, żołnierzu. Pearson dostał rozkaz do odwrotu, ale część jego ludzi odcięto na przełęczy. Nie chciał ich zostawić na pastwę wroga. Jednak stracił więcej, próbując ich ratować. To go zmieniło. Ale niech cię już Pearson nie trapi. Płyniesz do domu.
Czy czeka mnie sąd wojenny, ser?
Ukaranie żołnierza, który zaoszczędził nam miesięcy ciężkich walk, nie byłoby dobre dla morale. O tak! Rozkazy, które znalazłeś przy tym więźniu, pomogły nam zlokalizować ostatni most na Renie. Szykują ci już brązową gwiazdę. Prawdziwy z ciebie bohater.
Witaj w domu, Red.
Od tej pory nie będę cię spuszczała z oczu, rozumiemy się, Plutonowy?
Tak, prze pani.
Wszystko gra, Red?
Gadamy czy polujemy, co?
Powinieneś być dumny. Pokonałeś swój własny strach. Poradziłeś sobie z nim, wiesz? To cudowne uczucie, prawda? Przełazisz przez piekło i wychodzisz jako bohater. Red. Red.
Prawdziwy z ciebie bohater.
Do samego końca?
Do końca.
Zwolnili mnie ze służby. Gorsze jest to, że szkopy złapały Zussmana. Ale ja się nie poddam. Znajdę go, a powrót poczeka.
No to cóż, to było na tyle w tym odcinku. No nie zakończył się przyjemnie, no niestety Zussmana porwali, ale nie tracimy nadziei. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.